Siema pany, panewy. Jako że wczoraj wymienialiśmy poduszki silnika, dzisiaj pomówimy o objawach, jakie są, kiedy są już zużyte. No to tak, objawów nie jest aż tak wiele. Idzie to łatwo sprawdzić. Pierwszy objaw, no to wiadomo, otwieramy maskę, odpalamy silnik i patrzymy, czy silnik skacze. Jeżeli silnik skacze, no to już najprawdopodobniej są już poduchy bardzo wystrzelone i cały silnik lata. Drugą rzecz, jaką możemy sprawdzić, czy poduchy są wywalone, ale nie jest to reguła, to jest po prostu wrzucenie pierwszego biegu. No i takie powolne ruszenie, nie takie normalne, tylko z niższych obrotów go spuścić. Jeżeli zacznie bić, no to prawdopodobnie są poduchy wywalone, ale tak jak mówię, nie jest to reguła, może to być również podpora wału, czy też sprzęgło. Jest jeszcze jeden sposób na sprawdzenie tego. Trzeba w pierwszej kolejności sprawdzić, czy mamy dobre tarcze hamulcowe i klocki z przodu. Jeżeli tam wszystko jest ok, no to wyjeżdżamy na autostradę, rozpędzamy się tam 150, 160. No i zaczynamy tak bardziej gwałtownie dohamowywać. Jeżeli czujemy takie bicie pod pedałem, jak hamujemy, to znakiem tego, że poduchy nam skaczą. No i cały silnik skacze podczas hamowania, jest takie łup, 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 łup. To są takie trzy najczęstsze objawy tego, że poduchy są już wywalone. Wczoraj wymieniłem. Teraz jak po prostu odpalam samochód, czy go gaszę, nie ma różnicy. Samochód zostaje w bezruchu. No nawet tak jak wcześniej było, gdy odpalałem, to było takie wu, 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 wu po całym aucie. Jak gasiłem, było to samo. Teraz po prostu jak gaszę, to nie ma w ogóle żadnego wstrząsu autem, nic. Wszystko jest ok. Tyle z mojej strony. Zostawcie subskrypcję, lajka. Jeżeli ktoś chce wymienić poduchy, filmik z wczoraj, można zobaczyć, jak to zrobić. Dzięki i hej.